Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mam do czynienia ze swoim gościem, z Kingą Kordowską, z koordynatorką do spraw P R-u. I dzień dobry, witam Cię.
Hejka, super, bardzo mi miło, że mogę tu być.
Cześć i właśnie chciałbym się zapytać, zacząć od tematu, jak się zrodził pomysł na zorganizowanie targów?
Pewnie, tak, no tym bardziej, że jest to pierwsza taka inicjatywa w Polsce, która się wydarza. A zrodziła się stąd, że po prostu zauważyliśmy potrzebę mm, przestrzeni, gdzie różne projekty, inicjatywy, takie mniejsze, które zazwyczaj nie mają przestrzeni, żeby się gdzieś pokazać w mediach i są niezauważane, miały właśnie miejsce, gdzie mogą opowiedzieć młodym, zainteresowanym działaniem osobom tym, co ro-, o tym, co robią, jakim problemem się zajmują i wtedy te młode osoby, uczestnicy po drugiej stronie być może zainspirują się i zobaczą, jakie rzeczy sami mogą tworzyć, albo na początku w jakie mogą się zaangażować, do jakich inicjatyw fundacji mogą dołączyć, jak to może właśnie wyglądać w praktyce, w działaniu. I to jest właśnie taka przestrzeń, tak, do inspirowania się i poznawania nowych ludzi, którzy też są zainteresowani właśnie działaniem społecznym.
A czy mogłabyś opowiedzieć nam więcej na temat formy, w jakiej zostanie przeprowadzony właśnie ten, przeprowadzone dni targów?
Mhm, pewnie. Tak, forma online nie jest przypadkowa. Bardzo nam zależało na tym, żeby jak najwięcej osób z całej Polski mogło wziąć udział w takim wydarzeniu, dlatego że zazwyczaj takie rzeczy odbywają się w dużych ośrodkach, gdzie, mm, gdzie na przykład osoby wykluczone komunikacyjnie i geograficznie mają mniejsze szanse wziąć udział i skorzystać z takich możliwości rozwoju. Także było to dla nas bardzo ważne. Współpracujemy też na przykład z młodzieżowymi radami miast, z mniejszych powiatów, mniejszych miejscowości, by naprawdę informacja o tym, że robimy coś takiego, dotarła do każdego i każdy mógł z tego skorzystać bez względu na to, gdzie jest, gdzie mieszka.
Okej, super. A jakie jest duże zainteresowanie wśród młodzieży?
Tak, generalnie patrząc po chęci współpracy z nami, na przykład tych już wspomnianych młodzieżowych rad miast, to mamy już w tym momencie ponad trzydzieści patronatów i matronatów regionalnych. Także tak, zainteresowanie jest duże, szkoły bardzo chętnie udostępniają też informacje o tym wśród swoich um, uczniów, także myślę, że, że jest taka potrzeba, bo faktycznie wiadomość o tym się niesie.
Na targach, na targach pojawi się wiele znakomitych gości. Czy mogłabyś nam ich nieco przybliżyć?
Pewnie. Mhm. No to tak, pojawi się na przykład Julka Kawka, która też jest um, młodą działaczką społeczną, młodą um, aktywistką. To jest, um, ważne jest dla nas, żeby pokazać i przedstawić osoby, które um, jakoś działają i są w stanie zainspirować osoby, które dopiero wchodzą w ten świat, <clears throat> tym, co można, co można robić. Tak, Julka Kawka to jest jedna osoba, była laureatką Forbes Under twenty-five Under twenty-five. Pojawi się jeszcze Maciek Makselon, którego TEDx ostatnio był dosyć głośny o feminatywach. Będzie też Janina Bąk albo na przykład Faustyna Maciejczuk, która jest młodą piosenkarką, wokalistką, także to będą bardzo inspirujące osoby.
A czy było trudno do nich dotrzeć?
Tak, do niektórych na pewno tak. Do niektórych nie udało nam się dotrzeć, do których planowaliśmy, a niektórzy bardzo entuzjastycznie zareagowali na nasz pomysł tego wydarzenia i zaproszenie, by wziąć w nim udział i jesteśmy w super kontakcie i mamy nadzieję, że, że naprawdę fajnie wyjdzie.
Jak się pracowało w teamie? Czy ta współpraca przebiegała pomyślnie, czy też były jakieś zgrzyty między jednymi osobami a drugimi?
Mhm. Pracujemy generalnie nad wydarzeniem już tak ściśle od grudnia, także um, jest to już jakiś czas i wiadomo, że w każdym zespole w pewnym momencie muszą się pojawić jakieś zgrzyty trochę, ale akurat Fundacja Impuls, co jest dla mnie bardzo cenne, dba w bardzo dużym stopniu o komfort psychiczny nasz w działaniu, dlatego też mamy do dyspozycji psychologa, z którym możemy się skontaktować w razie jakichkolwiek trudności. Mamy różne inne narzędzia, na przykład jak bezpieczna przestrzeń, gdzie możemy um, powiedzieć o tym, w którym momencie źle się poczuliśmy, czy e, z kimś e, mamy um, jakąś sprzeczkę, czy coś takiego. Także ja bardzo komfortowo czuję się w tym teamie i w działaniu i przede wszystkim my się po prostu lubimy, <laughs> więc e, jest to o wiele przyjemniejsze robić razem rzeczy z ludźmi, z którymi się lubimy, mamy wspólne wartości i wierzymy w to, co robimy.
A jeżeli miałabyś oszacować wielkość teamu, no to od ilu to jest osób, ile osób faktycznie zaangażowało się i będzie mogło, sta- mogło zostawić swoje takie, takie piętno na tym całym projekcie?
Mhm. To tak, najszerzej generalnie cała fundacja. Jest <laughs> to super, super też, że faktycznie wszystkie osoby będące w fundacji bardzo wspierają ten taki już węższy team, w którym jest około, myślę, piętnaście osób zaangażowanych. Bardzo wspierają to, co robimy, I, i tutaj absolutnie nie można im też odebrać wkładu w to wydarzenie. Ale jeśli mówimy o tych osobach, które już konkretnie zajmują się mm, jakimiś rzeczami w teamie teamu, <laughs> to myślę, że jest to właśnie jakieś piętnaście osób.
Jeżeli miałabyś zachęcić większą ilość młodzieży do uczestnictwa w nadchodzących targach, to co byś powiedziała?
Mhm. Przede wszystkim jest to przestrzeń, która będzie bardzo holistyczna. Pojawi się mnóstwo inicjatyw z bardzo różnych dziedzin i w bardzo różnych tematykach, działające od e, kilku lat do myślę, że kilku miesięcy. Także mm, rozstrzał tego będzie bardzo duży. Ja uważam to za zaletę, dlatego że różnorodność jest tym, co, co cenimy i co bardzo chcemy jakoś um, pielęgnować.
A jeżeli miałabyś wyróżnić takie dwie inicjatywy, które są dosyć skrajne i mogą wzbudzać dosyć różne emocje, to jakie byś wyróżniła?
Mhm. Hmm. Szczerze mówiąc, trudno tutaj powiedzieć, bo, bo raczej mm, nie stawiałabym żadnych chyba pozycji do siebie, ale na przykład um, hmm, okej, jedna z inicjatyw zajmuje się mm, szerzeniem wiedzy i edukacji na temat psychodelików. To myślę, że jest w jakiś sposób temat tabu albo kontrowersyjny. Mm. A inna inicjatywa na przykład zajmuje się, jest po prostu redakcją młodzieżową <laughs> i tworzy własną gazetę i tworzy media. Także może nie są to jakieś skrajności, ale myślę, że dobrze pokazuje różne poziomy i tematy, w jakich działają.
Więc możesz powiedzieć nam, kiedy się widzimy i jak można się zarejestrować?
Widzimy się już osiemnastego marca i wydarzenie będzie trwało przez dwa dni, dziewiętnastego marca też się kończy.
A jak przebiega rejestracja?
Mhm. Rejestracja to jeden formularz, który jest na stronie team kropka fundacja impuls kropka p l. Jest to jeden formularz, po wypełnieniu którego dostajecie potem zaproszenie na wydarzenie, wchodzicie przez maila i to tyle.
Dobrze, fajnie. Dziękuję bardzo za rozmowę. Cieszę się, że znalazłaś dla mnie, dla naszej redakcji sporo czasu. Dziękujemy za informacje. Ja przede wszystkim dziękuję i życzę powodzenia. Mam nadzieję, że spełni się to, co miało się spełnić. Także fajnie. Dziękuję bardzo, Kinga.
Dzięki bardzo za rozmowę. Zapraszam wszystkich na team. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.